Prace przy tej Toyocie Corolli Cross kosztowały ponad pięćdziesiąt tysięcy złotych netto. To są wasze drzwi w Toyocie Corolli Cross w hybrydzie z fabrycznym nagłośnieniem J B L. Jeżeli jesteście ciekawi, czy te drzwi są w jakiś sposób wygłuszone, halo? Nie. Nie są. I są cienkie jak kartka papieru. Zobaczcie, jak w tym ma grać jakikolwiek głośnik. Wsadzając tutaj cokolwiek sensownego na próbę, powstaje taki rezonans, no to ma wam służyć jako wasza kolumna głośnika. Jeżeli jest z blachy cienka jak papier, no to to grać nie będzie. Nawet nie montując żadnych lepszych głośników, wygłuszając drzwi, już będziecie mieli dużą poprawę w brzmieniu tego fabrycznego systemu J B L. Tutaj akurat będziemy wygłuszać całe drzwi na beton. Alubutyl do środka tutaj, następnie mata wielowarstwowa, magma czarna S T P, potem tutaj zamykamy drzwi znowu alubutylem, na to idzie znowu pianka, y, mata wielowarstwowa, a plastikowy boczek drzwi <laughs> nie, też nie ma żadnego wygłuszenia. Jego trochę usztywnimy alubutylem i nakleimy piankę z pamięcią. A na koniec zamontujemy w te miejsca coś o wiele bardziej porządnego. Tak wyglądają fabryczne głośniki zdemontowane. Mamy tu drzwi przód, drzwi tył, ten tył to nic nie waży, jak papier. Tutaj mamy głośniki w desce, lewy, prawy oraz tam jeszcze jest w słupku a-tweeter. To wszystko oddamy na recykling, oddamy właścicielowi i zamontujemy coś, co troszkę lepiej zagra. Zapraszam do bagażnika. Oczywiście będziemy też konserwować to auto od spodu. Zrobimy całościówkę w masie. <laughs> Chodźcie do bagażnika. To jest dwudziesty piąty rocznik. Zobaczcie te miejsca. Tutaj, tutaj w tych miejscach już jest korozja. Niesamowite. W siedmioletnich autach można coś takiego zobaczyć, ale po kilku miesiącach. Natomiast jeżeli chodzi o samo wygłuszenie, no to mamy tutaj <laughs> punktowo masę. A jak gra ten bagażnik? Tak. Tak więc, żeby cokolwiek tutaj zrobić, tutaj mamy fabryczny subwoofer, trzeba to wszystko wykleić, dać masę, usunąć rezonans, o ile mnie jeszcze słychać. No i wtedy będzie można montować coś konkretniejszego. Jeżeli chodzi na przykład o błotniki, tu też nic nie ma, nawet filcu nie dali. Co? No, dali coś takiego, ale nie denerwujmy się, poprawimy to. Błotniki też nic nie... <gasps> O, nie! Zwracam honor, zwracam honor. Jest super, jest super.
Bagażnik został wygłuszony alubutylem oraz wielowarstwową matą S T P Lava. Pod fotelami i dywanem została wyklejona i rozwałkowana mata butylowa z aluminium.
Bagażnik i akumulator wraz z instalacją elektryczną do Car Audio. Tutaj pierwsze kroki z instalacją subwoofera. Wszystkie boczki plastikowe, czy to bagażnika, czy to drzwi, również zostały usztywnione i wygłuszone. Tutaj na zdjęciu klapa bagażnika pod szybie, aby usunąć hałas z komory silnika oraz okolic przedniej czołowej szyby. Podobnie maska alu, butyl plus pianka kauczukowa, na to oryginalne wyciszenie. Oprócz warstwy alubutylu i maty wielowarstwowej do środka drzwi, jak widzicie, drzwi zostały pokryte trzecią warstwą alubutylu po to, aby je zamknąć i usztywnić. Kolejne zdjęcie podłogi oraz okolice bagażnika, gdzie była korozja, to zostało wypiaskowane i zapodkładowane. Oczywiście potem była wypółka w kolor. Tutaj subwoofer już zamontowany.
Wiązka subwoofera aktywnego pod fotel jest już gotowa. Wszystko mamy w eleganckim oplocie. Tutaj mamy pociągniętą masę, a w oplocie znajduje się przewód sygnałowy, plusowy, uziemiający oraz remote do aktywowania po odpaleniu auta. Konektory głośnikowe są wsuwane, ale dodatkowo jeszcze zostały polutowane. Na to przyjdzie termokurcz z klejem i będzie to pewne i bezpieczne połączenie. I piątka z Helixa jest już na swoim miejscu. Jest zamontowana przy użyciu adapterów wydrukowanych na drukarce trzy D. Stare głośniki były po prostu zeskanowane. Do tego między adapter a drzwi kleimy taką pianeczkę, aby uszczelnić. Później pianeczka idzie jeszcze między głośnik a sam adapter. A ten głośnik pozostało jeszcze wykleić dookoła matą butylową, aby całą tą obudowę usztywnić. Na koniec idzie jeszcze pianka między głośnik a boczek i maskownicę głośnika, po to, aby ukierunkować wszystkie dźwięki, które wychodzą z głośnika do kabiny poprzez maskownicę. Kolejny głośnik, tym razem centralny, który idzie w deskę, wiązka owinięta, żeby nie rezonowała, nie obijała się. Pianka między maskownicę, adapter wydrukowany, tak więc wszystko można powiedzieć przy zachowaniu oryginalnej integracji.
Głośnik mid-basowy już zamontowany na gotowo i pierwszy montaż wzmacniacza E-Wave.
Reasumując, mamy i piątki w drzwiach, i piątki tweetery w słupkach, a do tego i piątki średniaki w desce, i trójki koaksjalne w tylnych drzwiach, aktywny subwoofer pod fotel oraz subwoofer w miejsce oryginalnej puszki w bagażniku. Wszystko wystrojone na wzmacniaczu E-Wave osiem jeden D S P z dziesięcioma kanałami, sto watów w R M S-ie plus chyba tam dwieście sześćdziesiąt na subwoofer w bagażniku. Na koniec filtry, opóźnienia oraz korekcje dźwięku, bez których to system nie grałby poprawnie. Aha, i przy okazji oczywiście konserwacja podwozia, dwa tygodnie prac, całościówka w masie.
Prace przy tej Toyocie Corolli Cross kosztowały ponad pięćdziesiąt tysięcy złotych netto. Można by za to już kupić jakiś samochód. Zatem co zostało konkretnie zrobione przy tym aucie? Zacznijmy od spodu. Zmienił się delikatnie kolor podwozia. Auto jest po konserwacji, całościówce w masie. Corolla Cross w przeciwieństwie do innych modeli Toyoty nie posiada żadnych osłon podwozia, nakładek progowych. Wiązka wysokiego napięcia jest na wierzchu, więc wszystko spod przednich i tylnych kół uderza bezpośrednio w jedne dwadzieścia mikronów K T L-u na podwoziu. Płyta podłogowa została całkowicie zdemontowana. Zawieszenie tylne, zbiornik paliwa, układ wydechowy, osłony termiczne, wiązki, przewody, tylny zderzak, przedni zderzak, czyli wszystko. Po umyciu, po zmatowieniu, po odtłuszczeniu na całość podwozia i nadkola nałożona została masa gumowo-polimerowa. Na masę gumową nałożony został lakier poliuretanowy, wybrany przez klienta kolor, dzięki czemu jest to bardziej estetyczne, wygładzone, a lakier poliuretanowy wzmacnia nam konserwację. Oprócz tego na całość podwozia nałożony został suchy, bezbarwny wosk. Na masę, na nadkola, na podwozie, jak i również na zawieszenie. Przestrzenie zamknięte, czyli rama pomocnicza przedniego i tylnego zawieszenia, jak i wszystkie te czarne koreczki gumowe były wyjęte, dzięki czemu był dostęp do podłużnic, poprzecznic, progów, jak i nadwozia. W te elementy zamknięte został zaaplikowany żywy, bezbarwny wosk. Wszystkie przylgnie, czy to wahacza wleczonego, czy to ramy pomocniczej, czy to sprężyn, były wyklejone, dzięki czemu mamy tutaj bezpośredni kontakt, bo konserwacji między tymi elementami być nie może. Wszystko jest skręcone zgodnie z instrukcją serwisową producenta, przy użyciu kluczy dynamometrycznych i użyciu dodatkowo kleju Loctite'a.
W miejsca, za które podnosi się auto, a w zasadzie to takich nie ma, bo producent nie przewidział ich. Twierdzi, że podnosimy to auto za progi, a podnoszenie za progi prowadzi do uszkodzenia konserwacji, korozji szczelinowej i wygięcia tych progów. Dlatego w otwory techniczne, po których to auto podróżowało po linii montażowej w fabryce, tutaj zostały wklejone adaptery, stopki do podnoszenia auta w miejsca fabrycznych wzmocnień. Bardzo ciekawe rozwiązanie. Jak widać, zachowana została również pełna kultura. Przewody, wiązki, koreczki. To wszystko jest czyste i nieubrudzone w konserwacji. Wygłuszone zostało również przegroda między błotnikiem a drzwiami. Wygłuszony został również błotnik od wewnątrz. Oprócz tego, co widzicie na tym podwoziu, to to jest nic w porównaniu do pozostałej części zakresu, jaki został tutaj wykonany. Toyota używa niestety materiałowych filcowych nadkoli, które chłoną wodę. Problem jest taki, że jest to gąbka, która akumuluje nam wilgoć. Dlatego, jako że to jest filc materiałowy i nic z tego się nie będzie trzymać, to nałożona została masa polimerowa na całość tych filcowych osłon nadkoli. Na masę wklejone zostały pianki akustyczne, kauczukowe, zamkniętokomórkowe, które zostały potraktowane dodatkowo masą gumowo-polimerową, konkretnie drugą, ją, drugą warstwą, dzięki czemu jest to odporne na działanie wilgoci i całkiem nieźle wygłuszy nam auto, ponieważ nadkola są głównym źródłem hałasu w aucie. Konserwacja wosk mają za zadanie odciąć dostęp tlenu oraz wody. Dzięki temu blacha nie będzie się utleniać, a jeżeli będzie się w ograniczonym stopniu utleniać, to te elementy pozostaną zdrowe na dłużej. I o to chodzi w całym lakiernictwie czy też konserwacji. Odciąć dostęp warunków środowiskowych, czyli tlenu oraz wody.